Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do, do sto dwudziestego piątego odcinka mojej serii z gry Red Dead Redemption dwa. Troszeczkę dzisiaj będzie zmiana planów, zajmiemy się zadankiem pobocznym u Hamisa. Serdecznie zapraszam do oglądania, zapraszam na nowe przygody Johna Marstona. Usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest sto dwudziesty piąty odcinek naszej serii. Rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. Ja tutaj powolutku po płotkę polecę, więc po, raczej po konika Johna. E, tutaj zaraz przywołamy ją, żebyśmy mogli później spokojnie do tego Hamisa sobie dojechać. Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie nas czekało w tym dzisiejszym odcinku. Jest ten konik Johna. Zobaczymy. Powinien tutaj być gdzieś. Przypomnę, że to jest sto dwudziesty piąty odcinek naszej serii, więc lecimy. Abyś szybciutko, drogi koniku, i chcemy po prostu, chcemy po prostu dzisiaj właśnie zrobić tą, tą misję. Dobrze, jest tu akurat, akurat nas, nasz konik.
Hey, buddy.
Jest to bodajże czwarta, czwarta czy, czy piąta część zadanka od Hamisa. Więc zaraz zobaczymy, co tym razem Hamis wymyśli, czym jemu y, będziemy musieli pomóc tak naprawdę spokojnie. Konik taki jakiś nie, niewybiegany jeszcze, nerwisty. Spokojnie, koniku, zaraz y, y, będziesz, y, mam nadzieję, za, zaraz będziesz wy, wybiegany i trochę spotrudniejesz, <laughs> można tak powiedzieć. Dobra, spokojnie, więc lecimy, oby jak najszybciej dojechać do Hamisa. Przypomnę tylko, że to jest sto dwudziesty piąty odcinek naszej serii. No i tak postanowiłem zmienić sobie to, to zadanko. Zobaczymy, co akurat w tym zadanku, o co w tym zadanku będzie chodziło. Za momencik się przekonamy.
Przypomnę, że to jest zadanko poboczne. Dobra, w lewo, w prawo i już będziemy, już będziemy prawie u celu, czyli u tego Hamisa. Ok, powolutku zjeżdżamy. W lewo, w prawo i już prawie jesteśmy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście spodoba. Troszeczkę mostkiem John musi przejechać. Dobra, więc zobaczymy, co nas tutaj będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku. Oby ten odcinek był dość taki, taki ciekawy, ale raczej będzie ta, ta dzisiejsza misja taka ciekawa, bo naprawdę w tej grze są bardzo ciekawe misje poboczne. No i naprawdę może być to yy, bardzo, to bardzo ciekawe. Teraz spokojnie jedziemy i zaraz ruszamy. Znaczy teraz ruszamy do Hamisa. Ja wam tylko pokażę, bo zapomniałem pokazać wam na początku dzisiejszego odcinka, gdzie aktualnie to zadanko się znajduje, a mianowicie tutaj. Czyli już mamy parę metrów tylko do, do Hamisa. Ja sobie tylko zaznaczę e, bezpośrednio na niego. To jest część piąta bodajże, nie, czwarta albo, albo piąta od, od Hamisa, dobra. Spokojnie sobie tutaj jedziemy, aby nam się udało e, jak najszybciej dojechać do Hamisa i obyśmy mogli zrobić to w tym dzisiejszym odcinku, to, to, to całe zadanko e, poboczne. Ja naprawdę mam cały czas nadzieję, że John się pogodzi z, z żoną, że żona do niego wróci. No bo tak e, powinno, powinno być, że, że żona wróci do Johnny'ego. Zobaczymy, czy taki chociaż będzie jakiś fragment, czy dajmy na to jakaś taka, jakaś taka misja związana też z Johnem, z żoną e, Johnny'ego Marstona, e, z żoną Johana Marstona. No można powiedzieć, że to John Marston, no. Tak, i ja jestem ciekawy, czy ona do niego wróci. No ja bym naprawdę chciał, żeby, żeby tak było. W lewo, w prawo i już będziemy przy tym dzisiejszym zadanku.
pobocznym. Więc teraz tutaj w lewo, w prawo i powolutku ruszamy do tego dzisiejszego zadanka pobocznego. Przypomnę jeszcze raz, że to jest sto dwudziesty piąty odcinek naszej serii. Nie zapomnijcie o jakimś komentarzu, łapce, subie, mile widziany. Bo tutaj jesteśmy. No i teraz opuszczamy naszego konika i właśnie tutaj mamy to zadanko, którym się dzisiaj zajmiemy. Mam nadzieję, że to zadanie będzie takie dość w miarę e, ciekawe, że e, naprawdę będzie dość super zadanie. Tutaj wejdźmy do... Da radę wejść do, do domu, czy musimy gdzieś naokoło lecieć, bo ja tutaj nie wiem. Czekajcie. Powinien... Nie, nie możemy do domu lecieć, czyli gdzieś tu naokoło musi być. O, tutaj jest chyba ten gościu, który, który chce nam dać, dać to zadanie i tędy będziemy mogli być może wejść do tego budynku, do tego domu. Damy radę wejść? Damy radę wejść. Dobra, to jest oczywiście najważniejsze, że damy radę.
Hamish. John, come on in.
Mam nadzieję, że... A to jest, to jest zadanie od
So, how you keeping out here?
Ah, fine, thank you.
wujka e, bodajże
It's all right then, is it? Living out here, away from civilization?
Johna Marston. Nie. Nie, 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 bo, bo, bo wujek całkowicie inaczej wyglądał chyba, wygląda.
Civilization. Yeah, I saw what civilization and industrial advancement will get you in the war.
Więc wujek tyle włosów e, nie ma.
Progress, well, it ain't always progress. Besides, I ain't lonely up here.
Dobra, więc zaraz zobaczymy,
I got company.
Yeah, I guess.
co tutaj nas jeszcze będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku.
Come look at these. Remember catching that?
<laughs> I do.
Tutaj właśnie e, pokazuje ten gościu Johnowi
I know you ain't forgot about him.
Oh, <laughs> I still see him in my dreams.
swoje skarby.
Yeah, I got the whole of nature up here.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba.
And I'm gonna make the most of it, as long as there still is some.
Naprawdę zapowiada się tak epicko, dużo się
Whoa. You weren't lying.
What's this?
może wydarzyć jeszcze w tym dzisiejszym odcinku, w tym zadanku pobocznym.
Right there by the outhouse. Look at the size of that boar.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba,
Holy hell.
I saw some cattle go the other day, but I didn't think it was possible.
więc zaraz się tego wszystkiego przekonamy.
Let's go take care of it.
Spokojnie, po tej stronie sobie przejdziemy. Więc zaraz sobie przejdziemy, zobaczymy.
Damn, I thought I got him. Pursue!
Tutaj ktoś strzela.
I'll grab the mounts.
Czekajcie.
Stop there!
Tutaj ktoś strzela. Trzeba będzie spokojnie. Czekajcie, tutaj po tej stronie ktoś chce nas zaatak- zaatakować. Czekajcie chwilkę. Czekajcie, bo coś mi spadło. Ale dobra, to później się podniesie. Dobra, po tej stronie sobie przejdziemy. Więc czekajcie chwilkę. Ja tylko sobie na chwilkę zatrzymam. O, przegraliśmy, dobra. Pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku. I będziemy mogli, o, teraz będziemy mogli spokojnie sobie kontynuować naszą przygodę. Ok, mam nadzieję teraz, że nam się uda. A więc pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku, więc musimy tutaj pomóc temu gościowi. Dobra, mam nadzieję, że szybko do niego dojdziemy. I chyba nam się uda bez konika.
Damn it!
Ok, zobaczymy tutaj po tej stronie. Mam nadzieję, że, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się spodoba. Z tego zadanka pobocznego. Tak, dochodzimy po, powolutku do tego, e, do tego żółtego kółeczka, czyli coś tutaj będziemy musieli pewnie przeszukać. Tak, tutaj powolutku wchodzimy, wchodzimy. No i już jesteśmy w tym miejscu, tak?
Come on, where are you?
To teraz
I got the horse.
co my, co my dokładnie powinniśmy zrobić? Za moment, za moment zobaczymy. Teraz iść w tamtą stronę, dobra? Czyli całkowicie się obrócić.
Trail's hot. Come on.
Ok. Coś tutaj się wydarzy.
I lost sight of him.
Don't worry. Tracks go this way.
Dobra, tu oczywiście nasz konik też jest.
Come on.
Nie mówcie, że... A, musimy wrócić do konia. Dobra, czyli wrócimy do naszego konika, do konika Johna Marstona.
You see that thing? It's as big as a buffalo.
No i będziemy jechać yy, za tym yy, kolegą, za tym gościem.
Stay with me.
Zobaczymy, co tutaj jeszcze się wydarzy w tym
And fast, too.
Yeah, but we'll get him.
dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że, że dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście spodoba.
Came through here, all right. Pig shit.
Więc zaraz się przekonamy, co dokładnie
He's been across here twice.
What we do?
będziemy musieli zrobić.
Well, he's been up this hill to the right.
And down this one in front of us.
I co?
But I can't tell which tracks is fresher.
Dobra. Ja mam za tobą, tak? Wróć do Hamisa.
Let's split up. You go up, and I'll go onwards.
Ja muszę... E...
Okay. Good luck to you, sir.
To ja wróciłem teraz do ciebie.
Here! Come on, View.
No i teraz mamy podążać za tobą. No przecież jechałem prostą, prosto tą drogą. Dobra, spokojnie.
You're supposed to search up the hill.
I teraz, i teraz. Oby naprawdę nam się to wszystko udało. Nie tą, nie tą drogą jedziemy. Ja wiem, że chciałbym trochę na skróty, ale zbytnio chyba się nie da skrótowo przejechać. Zobaczymy. No i co? Uwaga, uwaga, uwaga. Jeśli tak, bo tak myślałem, że trzeba będzie chyba... Dobra, przegraliśmy. No nie zna... Nie udało nam się znaleźć drogi za naszym, z naszym kolegą.
Well, he's been up this hill to the right, and down this one in front of us.
Może teraz jakoś nam się uda. No prowadź nas, okej.
But I can't tell which track's is fresher.
Prowadź nas, druga porażka w dzisiejszym odcinku.
Let's split up. You go up, and I'll go onwards.
Prowadź nas, drogi kolego.
Okay. Good luck to you, sir.
Here! Come on, View.
No i gdzie? Gdzie mamy jechać? No gdzie mam? No przecież mamy tu jechać za tobą? Tędy? No dobra, no to jedź.
You're supposed to search up the hill.
Jedź, chłopie, jedź, jedź. Którą stroną? Tamtą, tak? No ale szybciej, bo tutaj takim tempem to my tą misję zrobimy w godzinę. Dobra, może tędy, tutaj może. Jedzie, czy, czy nie jedzie ten gość? No chyba... A może pojedźmy sobie tutaj prosto. I tam, żebyśmy sobie jakoś skręcili yy, tą drogę, tak? Pojedźmy sobie tutaj prosto. Dobra, tym razem nam się znowu nie udało, ale może teraz jakoś to przejdziemy. Druga, druga czy trzecia pora, druga porażka w dzisiejszym odcinku.
Well, he's been up this hill to the right, and down this one in front of us.
Dobra, no.
But I can't tell which track's is fresher.
To ja chcę jechać za tobą, dobra. No to jedź.
Let's split up. You go up, and I'll go onwards.
Zobaczymy, czy w ogóle nam się to uda ee,
Okay. Good luck to you, sir.
Here! Come on, View.
wjechać.
Whoa there. You're supposed to search up the hill.
No dobra, nie chcesz. No dobra, pojadę z tobą, zobaczymy.
Okej, czyli ja muszę wejść chyba... Ja muszę pojechać chyba tu w tą stronę, potem zakręcimy i wtedy... Tak, i wtedy jakby wjedziemy sobie na tą drogę, na tą ścieżkę. Zobaczymy, no. Jak wjedziemy sobie na tą ścieżkę, na tą drogę. Zobaczymy, tym razem nam się nie udało, no. No nie wiem, tak naprawdę zaraz się przekonamy, dobra. Może akurat chyba nam się udało to jakoś ogarnąć. I teraz będziemy jechać dalej. Będziemy musieli trochę postrzelać, więc musimy sprawdzić, co z Hamisem. Teraz ja się obawiam o, nie, o niego właśnie. Sprawdzimy teraz, co z Hamisem się dzieje. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście podoba. Eee, z tego, z tego zadanka pobocznego. Dobra, spokojnie po tej stronie. Eee, czekajcie, czekajcie, nie, nie w tą stronę pojechaliśmy. A mianowicie chyba pojecha-, powinniśmy pojechać w inną stronę, całkowicie yy, drugą, ale do, zobaczymy. Chociaż nie, tutaj jak widzicie dojeżdżamy do tego yy, miejsca, gdzie powinien znajdy-, znajdować się Hamis. Jest w porządku. Uwaga, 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 uwaga. Hamis się znajduje gdzieś tutaj w tym miejscu, tak? Dobra, on został postrzelony. Hamis został niestety postrzelony.
Hamish.
Więc zaraz zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało.
I got thrown and the bastard hog got me.
Oby, oby Hamis nie, nie, od, nie odszedł.
Uh, take Bill for me, would you?
I zaraz zobaczymy właśnie, co nas będzie tutaj czekało w tym dzisiejszym jeszcze odcinku z tego zadanka pobocznego.
He's a good horse. He may be stubborn, but he's strong.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba. Ja tylko przypomnę, że to jest sto dwudziesty piąty odcinek naszej serii.
Hamish?
I zaraz będziemy ruszać dalej.
Good pig.
Tutaj ktoś nas chce zaatakować, więc ten, ten, ten mi... Dobra, może nam się udało nam się jego pokonać.
We got it, boy.
Tego zwierzaka udało nam się. Czyli tą misję udało nam się jednak, jednak przejść. Dobra, wiecie co, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek na tym miejscu.
I tylko zobaczymy teraz, jaką misję, jaką misją zajmiemy się w następnym mniej więcej odcinku. A mianowicie zobaczymy, bo tutaj mamy jedną misję e, fabularną i tą misją chyba się zajmiemy w następnym odcinku. E, Zobaczymy, co tu sobie tylko dojedziemy teraz do tej misji, żebyśmy mogli e, od razu w następnym, w, w następnym odcinku kontynuować, znaczy kontynuować wątek fabularny. Dobra. Teraz sobie szybciutko dojedziemy i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek. Chyba że coś tutaj jeszcze będziemy mieli z zadanek pobocznych, ale to zobaczymy. Dobra. Czyli tak. Yy, czyli niestety ten gościu odszedł. No i co? I będziemy musieli go chyba albo go weźmiemy. Możemy go wziąć? Nie. Tylko że yy, bierzemy yy, je, jedzenie. Myślałem, że możemy tego gościa wziąć, ale jednak, ale jednak nie. Dobra, teraz tak. Yy, tutaj jeszcze możemy wziąć, czy nie? Dobra, weźmy tylko ten kapelusz. Jego, czy weźmiemy... Dobra. Dobra, no zostawmy mu ten kapelusz. Już i tak mu się już niestety nie przyda temu gościowi. I dobra, i więc tylko dojedziemy sobie do tego zadanka fabularnego, które rozpoczniemy w następnym odcinku i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek. Dobra, czyli wstań, drogi Johnie, i, i ruszamy do tego zadanka, którym się zajmiemy w następnym odcinku.
Come on, mule.
Moment.
Let's go.
Teraz tak. I możemy sobie spokojnie chyba jechać, tak jest, oby jak najszybciej dojechać do tego zadania, żeby, żeby być tam jak najszybciej, żeby nie męczyć. A to nie nasz konik jest, dobra. To jest konik naszego e, kolegi, dobra. Tu zostawmy też tego konika. Przywołajmy naszego, a tego mu zostawmy, no bo i tak mu się już nie przyda. No ale ja jestem już przyzwyczajony jako, jako John e, właśnie do, do, no do swojego konia, nie? Czyli wiecie, znamy konia zachowania, wszystko, także o, jest oczywiście nasz konik. No i dobra.
Szybciutko teraz dojedziemy, zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało w następnym odcinku, w tym zadanku fabularnym.
Okay, partner.
Zaraz zobaczymy, co będzie nas jeszcze czekać. Ale w tym odcinku tylko sobie jeszcze dojedziemy do tego zadanka głównego i zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam to i tak dzisiejszy odcinek był taki w miarę e, krótki, ja po prostu chcę tylko, chcę tylko do, dojechać w, w tym dzisiejszym odcinku do zadanka, żebyśmy mogli w następnym odcinku od razu się zająć kolejnym zadankiem fabularnym. Więc mam nadzieję, że to zadanie, które przed nami będzie naprawdę też e, ciekawe. Tutaj w lewo, w prawo i już prawie będziemy. Mam bynajmniej taką nadzieję, że już niedługo. Spokojnie tutaj po tej stronie sobie pojedziemy. Znowu tym mostkiem musimy wrócić. Mam nadzieję, że John będzie. No ja jestem ciekawy, jak, jak ta historia Johna Marstona się potoczy już do końca. Oczywiście ptaki też się trafiają. Mam nadzieję, że, że cała seria Wam się podoba. No i cóż, już nie, niedługo na pewno trzeba będzie tą serię zakończyć. Jestem ciekawy, jak ona się dokładnie zakończy. Szkoda, że w tym, w tym epilogu nie ma jakiejś, jakiejś... Oczywiście są wzmianki o, o Arturze, ale no szkoda, że, że jego też akurat nie ma. Dobra, więc musimy szybciej podjechać w stronie, żeby jak najszybciej dojechać do tego yy, zadanka i zakończyć ten dzisiejszy odcinek. Zobaczymy, co tutaj nas jeszcze będzie czekało. Czy tutaj gdzieś się jeszcze pokaże, bo to też jest ciekawe, czy tutaj się gdzieś jeszcze pokaże zadanko poboczne, czy też, czy też nie. Się przekonamy, czyli będziemy trochę tak skakać raz, raz na mapkę, raz nie. Może tu jeszcze być gdzieś zadanie poboczne, ale tutaj na razie nie ma, więc ruszamy typowo tylko do, do zadanka, na razie tylko do, do zadanka fa fabularnego, e, które Wam pokazałem, którym się zajmiemy oczywiście w następnym odcinku, więc zobaczymy, co nas będzie czekało w tym jednym z ostatnich, na pewno już jednym z ostatnich zadanek yy, fabularnych. Chociaż powiem wam, że ta gra jest aż taka naprawdę bardzo ciekawa, że aż się nie chce e, zakończyć tego, <laughs> zakończyć całej serii. Jest to naprawdę bardzo ciekawy tytuł. Dobra, fajnie by było, jakby zrobili e, trójkę Red Dead Redemption. Byłoby naprawdę e, ciekawe. No oczywiście powinni by zrobić, naprawdę, naprawdę, bo to jest wa-, warto, e, w ogóle warto w tą grę zagrać. Kto jeszcze nie grał, a na pewno jest e, was mało, bo na pewno już przeszliście sobie ten tytuł, ale jest taki... Oj, znowu Artur się przewrócił na swoim koniku. To ci Artura konik wstać szybciutko i będziemy, i będziemy jechać dalej.
Okay, boy.
Po tej stronie przejedziemy raz, raz i zakończymy ten dzisiejszy odcinek tego zadanka pobocznego. I tutaj coś mamy? Chyba nic. W lewo, w prawo i już będziemy coraz bliżej tego zadania. Coraz bliżej chyba zakończenia tego odcinka. Powiem wam, żebym chciał już zakończyć ten dzisiejszy odcinek, ale tak jeszcze sobie dojedziemy i przy okazji pogadamy do kolej-, kolejnego zadanka fabularnego, którym się zajmiemy w następnym, w następnym odcinku, więc spokojnie sobie polecimy i zobaczymy, co jeszcze nas w następnym odcinku, w tym zadanku fabularnym będzie, będzie czekało. Szybciej, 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 drogi Johnie, szybciej, oby nam się udało wyminąć tego woźnicę z tym koniem. Po tej stronie tutaj jesteśmy już blisko celu, mam nadzieję. Yy, ile to tam, ile to nam jeszcze zostało, żeby dojechać? Jeszcze ładny, jeszcze ładny dość kawałek będzie. Dobra, czyli, czyli tutaj jeszcze jest, jest parę, parę takich ciekawych yy, zakamarków w tej drodze, ale szybciej, szybciej, żebyśmy mogli dojechać sobie i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek.
White dog.
Dobra, więc zobaczymy.
You know I love you.
Po lewo, lewo, prawo, lewo, prawo i już będziemy u celu.
That's my boy. Boy, you are.
And look out for each other, huh?
Dobra, coraz y, szybciej, chociaż teraz na, na pewno nasz konik jest y, zmęczony.
You and me.
Jak się przebiegnie, jak się przebiegnie taki duży fragment y, trasy.
Yeah, thing. Poor thing. Come here. Come here.
Tutaj chyba ktoś potrzebuje naszej pomocy, ale my nie mamy zbyt, zbytnio czasu, bo chcemy tylko rozpocząć wątek fabularny.
Okay. Lord have mercy!
Ale przypomnę, że ten wątek, tą misję fabularną rozpoczniemy w następnym odcinku.
No one can stop us, eh?
Dobra, spokojnie sobie przejedźmy jeszcze do... No już powolutku, prawie już będziemy, mam nadzieję. Powiem wam, że może tak być, że, że to zadanie, bo to, to zadanie poboczne, które, które robiliśmy, no można powiedzieć, że było takie krótkie i może trwać, dajmy na to, tyle sama, tyle samo droga do kolejnego zadanka, po, do kolejnego zadanka fa-, fabularnego. Więc teraz tutaj coś tam miga na, ma-, na minimapce, ale o, tutaj mamy to zadanie. Dobra, wie-, wiecie co, to tym zadankiem się na razie tym głównym tutaj nie zajmiemy, a więc w następnym odcinku oczywiście zrobimy sobie tutaj akurat, bo tutaj nam się pokazał znak zapytania, no i znakiem zapytania się zajmiemy jednak w tym, w tym, w tym następnym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. W następnym odcinku zajmiemy się tutaj o tym znakiem zapytania. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!